Siemanko, z tej strony ADMIRAL TV i przedstawiam wam grę Wolfenstein pierwszą, czy no trzecią część w jakości HD. Ta gra była hitem w roku.
Nie HD.
No, a ta gra była w 3D, ta gra była hitem roku 1990.
A już nie jest. Ho.
No, ale można się w nią pograć. Zachwyca się i dotąd ma swój tytuł, nie wiem. Nie wiem, jak to ująć. A na początku zbierzamy jedzenie, bo nasz Stefan jest głodny. Ja nawet jego nazywam Stefan. Szczerze go zainstalowałem za darmo. Pobrałem na stronie takiej jednej. To jest chyba nie halo z myszką, nie?
No. A może trzeba przejść poszczególne te, żeby dopiero można było tam pójść.
No.
No weź to, Stefan! O. Czemu on ma mało życia? Aha, to się otwiera tym.
Ej, no kurde, nie mówcie, że teraz utknęliśmy.
No. Raz na prost.
To jest chyba demówka, nie wiem.
No nie, no bo jak doszliśmy do... Aha, bo my graliśmy jeszcze jak nie nagrywaliśmy i doszliśmy aż do Hitlera.
No.
No znaczy do jego obrazów.
A no tak, no. A później pokonaliśmy Hitlera, nie?
No. Tylko że
Nathan ma u siebie...
kamera była rozładowana. A będziemy nagrywać Bing Monster Challenge.
Nawet na wprost, tam gdzie był Hitler, czy no wiesz. O shit.
No kurde, ta myszka jest debilna.
No shit. To jest taka inteligencja, że ten...
No, że ci goście o wszystkim myślą, Boże.
No i to jest taka... Ja w życiu takiej inteligencji nie widziałem. Powiem wam. W tej grze, nie? Gdzie ty idziesz?
W grze w ogóle. No, bo myszka nie działa, gościu.
No tak jak a w Wiedźminie jest dobra gra, w Wiedźminie jest dobra inteligencja?
No, powiedzmy.
No to i może musimy iść tak.
Jestem stary, nie mogę się obrócić.
O kurde.
O, jesteśmy u Hitlera.
O, jesteśmy przy obrazkach. Przy okazji wam je pokażemy. I ten hołd, który... Tu może być Stefan.
Właśnie wiem.
O, no shit.
Kurde.
Nie, daj Polski. Nie wyjdź. Stefan, nie. Stefan, ty nic nie... Jak mogłeś?
Stefan dead. Stefan is dead.
Szkoda.
Ho! Gej.
O shit.
My tej gry nie ogarniamy.
I ogarniam, ale tak bardzo leciutko.
Ja w tą grę nie jestem taki dobry, więc u mnie chyba nie wiem, czy będzie let's play. Musi być powyżej 5...
Ciłapek.
Nie, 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 nie. Około 10 lajków.
O, są psy! Nie, ja zamykam oczy, ja kocham psy.
Nie. Dobra, to... Holy shit!
Ja zamknąłem oczy, ludzie! Seryjnie. Jak otworzę drzwi...
What the fuck?
Ja zamknąłem oczy, ja naprawdę, ja nie mogę patrzeć na martwe ciała.
To jest tylko gra.
Wiem, ale ja kocham psy.
No dobra, człowieku, to jest tylko gra, więc się nie przejmuj. Niż...
Zabiłem psa. Dzisiaj gram w Minecrafta na Xboxie.
Czekaj, co to za karma?
Karma dla psów!
Zobacz, może to podnieść?
I ja dostałem jeszcze za to No w sumie wiecie, ja jem karmę dla psów, no ale bez przesady.
LOL. Bo nie możecie odżywiać.
Co?
<laughs> Nie możecie odżywiać w domu.
Nie przesadzaj.
<laughs>
Obraziłeś mnie. Ale jem karmę. Jak chcecie, to mogę ją zjeść na...
Fasolkową.
Nie. Jak chcecie, to mogę zjeść karmę na odcinku.
<laughs> Czemu tu ciało...
Jak będziemy robić odcinek, to jest... Co? Aha, no bo to był ten gostek.
Czemu tu ciała nie znikają, nie?
Jak będziemy robić ten challenge z fasolkami, to zrobimy może ten, że ja będę jeść karmę nawet.
Ej, czemu tu ciała nie znikają?
Jak ktoś będzie miał lukrecję, albo jak mi wypadnie zgniłe jajo, albo wiecie, to dobre, no to jem. A nawet i tak zjem, na koniec, nie?
Ej, coś wam teraz pokażemy. Skieruj tam.
Co?
To trochę wygląda jak nasz... Obróć trochę. Czekaj, patrz, patrz, patrz. I my już tu chyba byliśmy. Trochę przypomina nasze godło.
No troszeczkę. Tak troszeczkę, bo on nam ukradł je. Chyba.
Fuck. To się otworzyć nawet nie da. <gasps> Koleś.
Inteligencja! Idzie, idzie tu!
Stefan! Stefan!
Idzie tu!
Stefan!
Idzie!
Czekaj.
Czekajcie, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Nagrywasz?
No, 3, 2, czekaj, 3, 2, 1.
No, zaraz tutaj wejdzie i w niego strzelę.
Uhu, zgadłem! Headshot. Czy prawie.
No, myszka znowu nie działa, gościu.
No to się dziwić, to w końcu Wolfenstein. Nie wiem, Wolven... Mówię... Ale oni mają dziwne zęby. Jakby mieli tylko 3.
Może mają.
<laughs>
<laughs> Żart, to śmieszne, więc się śmiej.
No. O ty w mordę. Przy tym akurat zginęliśmy.
No. Bo było ich tutaj dwóch.
No nie, dobra, 3,
3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
3, 2.
Fuck. Co za skubaniec. Co, nawet się nie ruszył. Debil.
Dobra.
Co to on znów się przestanie ruszać? O, 3, 2, 1.
Okej. 2, 1.
Dobra, zbierz od niego ammo.
Ile?
Co to w mordę?
Właśnie, jest drugi.
<laughs> Okej, dobra. Tam przy okazji pokażę wam tego bohatera.
Jakby...
Tak o wygląda. Ale jak widzicie, nawet grafika całkiem, całkiem można przyznać.
No jak na grę, która ma...
20 ileś lat.
No.
O, D, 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 za które dostajemy punkta. Co to za krzyże? Dobra, pozbieraj wszystko, będziemy mieli dużo flor. Skor.
Flor, aha, to jest piętro, na którym jesteśmy. Co? Piętro? No tak, bo wiecie, Disdisowski nagrywał, tam było...
A no bo tu się... Nie, on nagrywał Wolfenstein HD.
No właśnie, to było w...
Ej, ale na początku Rudy mi nie wierzył, bo mówił, że mam jakąś podróbę Wolfensteina.
No, bo ja oglądałam tylko HD, a ja myślałem, że to wiecie, bo jest HD jeszcze, nie oglądnijcie sobie, polecam Disa Dicowskiego, on to nagrywał.
A ja polecam Sardzia. The Player, Jojego, Tivolta, S i tak dalej.
No, czemu to nie chce się otworzyć? To gunwa. Aha, może ja mam... Tędy przyszedł... Mam tędy wejść.
Holy shit. Spróbuj gdzie indziej. No dobra, nie wytaczaj amunicji. Aha, i pokaż nam nożyk, jak wygląda.
Będę. Tako.
Patrz, nożyk. Dobra, przy okazji zaczekaj z Hitlera. O, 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 o.
Spróbuję wejść tutaj, o, jeszcze raz.
What the fuck?
Co?
Tu się da, lol.
No i teraz jak wyjdę. I może tutaj coś rozwalę, czym się nie da.
Spróbuj jeszcze raz.
O. I wezmę pistolet i w to ponawalam.
Jest!
Jest. Widzicie? Logika, proszę państwa. Logika.
Jakby ktoś miał problem, no to my pokażemy wszystko.
Trzeba ponawalać. No, żeby trzeba...
Nieraz będzie z tego odcinek z Rudym, ale mówię, przy okazji ma być. Zwariuję. Pokażę furię Rudego. <laughs> Ja pierdzielę. No mniejsza o to. No holy shit. Ja pierdzielę, co za debil. No mniejsza o to.
To jest debilne.
No nieważne.
Mam zjeść karmę na odcinku? Mam zjeść karmę na odcinku?
Nie trzeba. No kurde, nada.
Mam zjeść? To będę teraz nagrywać.
No nie!
Ja nagrywam, ty graj.
No dobra. Ja to grę, no nie! Otwieraj to!
F. A ja chcę karmę zjeść.
To zeżrij, ale nie przy kamerze.
Czemu? No czemu? Powiedz mi. Czemu mi zabraniasz?
Bo jesteś debilem.
No i co? Odkryłeś Amerykę, wiesz?
O, dźwigi! Drzwi!
Drzwiki! Nowe imię. Połączenie Wiktorii i drzwi. Drzwiki. Coś jak Wiki. Tylko że Wiki.
No cztery to jasnej cholery nie mogę.
Tylko drzwiki.
No F! Hop! No.
No. I teraz idź na prost. Znaczy w lewo. W lewo.
Jakby coś... O.
W lewo. Nie, na prost chyba.
Ho.
Zadźgaj go!
<laughs> Co to było?
Tu już byłeś. Stąd przyszedłeś. Stąd przyszedłeś. A jednak nie. Tutaj będą psy! Pamiętam, bo nie nagrywaliśmy. Nagrywaliśmy to? No, nagrywaliśmy. Tutaj były psy.
Żegnajcie pieski.
Nie zamykam oczy.
<laughs> Czekaj, go nożem zadźgam. Woohoo! <laughs> Ale nożykiem.
Już? Po wszystkim?
No. No bab, trupy.
No a gdzie ten drugi trup?
<laughs> Nożysławem go.
Aha, dobra. Nożysław. <gasps> Tu będzie psia karma!
No
Nie, w lewo! O, tu, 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 tu! Ja uwielbiam ją jeść.
No to przy okazji on też uwielbia, bo go zeżarł.
To ty też lubisz psią karmę jeść?
Co? Czasem.
Czasem ja codziennie. Dlatego jedzie mi z mordy.
Co to, what the fuck? No kurde macie, ja pierdzielę. Ja pierdzielę. <laughs> Sorry.
I tego, i mój tata nagle. Dzień dobry.
Oż.
To mój syn. Zadźgam go, zadźgam go.
Jest!
A jak tutaj dam palca, to co się stanie?
Cholerne drzwi. No!
A jak dam tak w połowie? A jak tak w całości?
No!
A jak oddam?
Nie! Nie.
A, czyli mam zakryć.
Nie!
Odkryć?
Mhm.
Aha, dobra.
No dobra, kamer. No kudłatnej cholery.
Ale chodzi to ten guzik, który wygląda jak kwadracik i jest napisany obok niego zakończ wideo?
No!
Aha, dobra.
Pa, jestem kozakiem, mam 4 amunicje w noży.
W nożu. Daj, żeby w nożu. Patrzcie, no daj, daj na nóż. Patrz, nóż, patrzcie, nóż i 4 amunicje.
Tak, 3. LOL. Nie, <laughs> pistolet się w końcu.
A teraz ma 0, czyli jakby nie miał noża.
Nie.
Powinno być nieskończoność w nożu.
Nieważne.
No dajesz. Ranger Power. A nie na odwrót? Power Ranger.
No fuck.
Nie, no znowu zamykam oczy, no.
LOL, ej, pa, tu są jak ty. Ej, ej, ej.
Ja nie mogę się patrzeć.
Świnio jedna.
Ja nie mogę się patrzeć. Nie kocham psy.
Psa to ja zabiłem, ale o, ten koleś mnie zabił, więc... To teraz ty.
Cześć, która jest? Gdzie? Trzymaj, trzymaj.
Cze, dobra. Dobra, więc ja zakończę odcinek.
Cześć, trzymajcie się.
Komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam, cześć.